Hej, siemanko moi drodzy, z tej strony Handy. To są kolejne trady. Virtus Pro awansowało do zamkniętej kwalifikacji do Minora. Także od poniedziałku trzymajmy mocno kciuki. Teraz możecie puścić, zostawić łapkę w górę. Przypominam o tym, że dwie godziny pierwsze się liczą. I przechodzimy do trade'ów. Jeżeli ktoś nie subskrybuje, to też zachęcam. Santiago Perez pisze: siema misiak, dawaj jakąś masną ofertę, ale niestety wygasła, także wybacz. Square, patrza jaki karambit, może jakiś trade. My się potradowaliśmy ze Square'em poza odcinkiem. E, tak akurat wyszło i mam nadzieję, że Square jest z tego zadowolony. E, Samuraj, siema, chętnie może jakiś trade z M cztery A cztery S, bo jakaś ładna by mi się przydała, bo jedno mi oskamowali. No to ojany, wybaczcie, a nie spodziewałem się, że to się nie wczyta. Powinno być już wcześniej wczytany przeze mnie. Także wszystkim tych, którzy oglądają to wieczorem na komórce, przy zgaszonym świetle czy coś, to przepraszam. Wybaczcie. To było bardzo niespecjalnie. Staram się dbać o wasze oczy. Raczej jak mogę. Dobra. Eee, czekajcie, bo nie pamiętam, co pisał. Z, z M cztery A cztery S. Bo jakaś ładna by mi się przydała. Aha. To by się M cztery A S... M cztery A cztery. A. Hmm. No dobra, no mam jakąś. Nie wiem, czy ona jest jakaś ładna, ale jest jakaś. No bo innej to my tu nie wymyślimy za bardzo, niestety. Um, I ten trade jak będzie wyglądać tak, to myślę, że jest jak najbardziej uczciwy. Wysyłam Grzechu, pozdrów zoo w Gościeradowie, a w szczególności konia Fejla i małpę górala. Mhm. Ciekawe, czy w ogóle zoo w Gościeradowie istnieje. Zaraz zobaczymy. Znowu wasze oczy, przepraszam. A jestem świnią. Nie ma. To nieźle. Majki, pozdrawiam konia i małpę górala. Ja czuję, że to jakiś... Coś tu wleciało jakiegoś takiego. S K. Zobacz, Handy, co byś chciał z tego digla. Pozdrawiam live'a. No widzicie właśnie, czekamy, czekacie pewnie też na, na trady na żywo. Także mam nadzieję, że już wkrótce. Sorry, ale niestety przedmioty niedostępne już na wymianę. Także zapraszam ponownie. Ksawi, siema Handy, zrobisz jakąś fajną ofertę, podpiszesz profil. Xavi, czy Ksawi. Jak tylko się da, to, to tak, jak najbardziej podpiszę. A ofertę jakąś fajną. No to fajnie, to popatrzmy, co masz fajnego w ekwipunku. Go! Let's go! Eee... Hmm. To nie wiem w sumie. Co by można...
Możemy lecieć na polowanie. Z siatką safari. Czemu by nie? Polowanie na skiny. A była chyba jakaś taka seria na moim kanale, coś z polowania na skiny, prawda? Kto pamięta? Przykleję serducho, jak ktoś pamięta, o co chodzi. Ale to napiernicza. Dobra, może taka wymianka. Tamten skin jest ładniejszy i droższy trochę. Minimalnie. Eee, Haplay. Haplay. Chyba tak. Zaoferowałeś coś ciekawego za moje wszystkie skiny, ale coś w tym stylu pozdrawiam. Eee, w stylu kosy? Czy to chodzi o taki styl? Czemu cały czas się wczytuje? Prze, prze, wczytuję, prze... Czytuje się ponownie mój ekwipunek. Eee, za cały ekwipunek może być ciężko. Ale jak weźmiemy pod uwagę te skiny,
Rages around like an ocean.
to wcale może być nie inaczej. W sensie dalej może być ciężko.
So many things that I left.
Oj, oj, ktoś cię nie zaakceptował z poprzedniego odcinka. Kajmana. To ja może to wykorzystam. Może akurat uda się tutaj. W tej sytuacji. Hmm, chociaż to nie będzie jeden skin. Ale no ciężko, kurczę. Może tą ćmę tygrysią? Tylko bym musiał dorzucić jeszcze to i to. I to pewnie też. I to dalej jest taka oferta. Ale to w sumie za cały twój ekwipunek, no coś w tym jest. Ale nie przewyższysz tej oferty. Niestety. Dobra, no nie, tego, tego już bym nie chciał. W ogóle. Tego też bym nie chciał. No i ile to jest? pięćdziesiąt złotych. Hmm. Ciężka sprawa. A z kolei to jest czterdzieści, nie? To jest czterdzieści. To może spróbujmy tak, żeby było na równi. Kurczę, bo ja dziś sobie ustaliłem, że te będę robić szybko te trade'y. Taka presja na mnie teraz ciąży trochę. Żeby to pocisnąć w miarę. O, bo cholera.
My heart rages around like an ocean in my head.
Bym to oddał. Wziął to. Eee...
A, dalej jest źle. Dobra, wysyłam. Co ty na to? E, agresyw, straszny syf. A wiem, ale bardzo podobają mi się te skiny. Pozdro z live'a. No to ktoś wysyłał tak na live'ie. Ciekawe dlaczego tak. Aczkolwiek, no właśnie, w sumie z drugiej strony szanuję. To są osoby, które przychodzą na live'a. Możecie dołączyć do tej elity. Także pamiętajcie, Facebook, um, czy tam e, grupa HandyGra, czy dzwoneczek i, i może być. No ale niestety widzisz, G B N mi zablokował tego trade'a, stwierdził, nie, lepszy gracz od ciebie. To chyba nie trudne. E, marzę o tej M C, jak nie chcesz, to możesz zmienić. No, bo ta M K jest super. Wiem. Ja też ją bardzo, bardzo lubię. Bardzo. To jest moja w ogóle ulubiona M K. Ale to marzę. No cóż, zachęcam do słownika. To na pewno. Chociaż nie hejtuję, bo to może być też dyslektyzm. Wiemy jak jest, także... Ale... Marzenia się spełniają przez R Z. Jak coś. Dobra, a jakbyśmy chcieli zmienić jednak tą ofertę, no bo tutaj nawet tymi skinami to tak powiem ci, że dalej, dalej jest średnio, nie? Delikatnie powiedziawszy. No to raczej wczytały się wszystkie skiny podliczające tą kwotę. Marzę, że ten czwórce, no bo jest ładna, no. Co tu dużo mówić. Ja to doskonale rozumiem, ale może ta W P Mortis też ci się spodoba i wtedy tego trade'a przeprowadzimy trochę na innych zasadach. W sensie... Hmm, kurde, jest wszystko z StatTraku. A to bez StatTraka jest, sorry, no. Nie pykło. Nie mam takich rzeczy w StatTraku. Mówię, masz dwa te digielki. Oj, chyba coś przedobrzyłem. Przedobrzyłem. Hmm. Tak. Wymiana zostanie wstrzymana piętnaście dni, jak to zaakceptujesz. O matko. Mios on YouTube. Mówiłem, że mój ekwipunek wróci, to wróci. Nie wiem, czy jest to widoczne, ale mam kosę. Znowu pozdrawiam całe YouTube i ciebie, zaproponuj coś. No to witam, witam. Eee, zaraz zobaczymy, co z twoim ekwipunkiem. Ty, to jest twój ekwipunek! Bo przez chwilę myślałem, że wczytał się mój, autentycznie.
Ale nieźle. Twoja kosa jest więcej warta. S for Ends. To nieźle. Dobra, bo to trzeba się skupić na, na tradzie. Potem powiecie, że za dużo gadam, za mało trade'ów robię. I tak będą takie komentarze strollowane, ja to już czuję. Pozdrawiam strollowanego przy okazji. Jak to, nie wiem czy oglądasz, ale jak oglądasz, to pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Nie op- nie opyla mi się, prawda? Taka imprezka. O Jezus, taka to mi się w ogóle nie opyla. Taka już byłaby spoko. Ale nawet będę dobrym człowiekiem i jeszcze coś dorzucę. Jakąś naklejeczkę, która... No, dobra. Wysyłam. E, Pauli, cześć, masz może tu... Masz coś może tu zarzucić na trade'a? Pozdrawiam cię krótko, pozdrawiam cię Pauli serdecznie. A ty masz co zarzucić na trade'a? Hmm. Znowu mój ekwipunek. Ale to się buguje, strasznie coś. No ma. No ma. Ale coś sortowanie, o teraz wleciało sortowanie, spłania. Co to jest? Naklejka? A! Okej. O, Smoka Cesarskiego też lubiłem kiedyś. Możemy sobie pojemnik otworzył. O, to mi się strasznie podobało. A weź mi ten. Masz dwie takie. Wymieńmy się naklejkami. Co ty na to? Że mnie się podoba, to ja jestem skłonny dać więcej. Naprawdę. Mogę ci dać Astralis za dwa czterdzieści jeden. Za tą naklejeczkę. Co ty na to, Pauli? Jedek, siema, chętnie dodasz do znajomych i jakąś ofertę możesz wymyślić, bo jeszcze niektóre skiny bana mają na trade'a. E, Jedku, drogi... Zapraszam na streama, bo tam dodaję na streamach, także jak coś, to właśnie jeżeli czekacie na to, to, to możecie wbić na streama. Wiem, że ten odcinek trwa już dłużej i to już trudno nazwać flashem, bo trwa powyżej dziesięciu minut, ale już nie zostawię Jedka bez odpowiedzi. Mm, no to jest ciekawe. Dyrektywa. Szkoda, że w takiej jakości, bo ta dyrektywa w sumie nie wiem jak wygląda w całości, ale wygląda obiecująco. To, na to, co widzę, wygląda, że jest obiecująco. O, tak powiem. Mm. O, łasica. Spoko. Ja lubię łasicę. Dobra. Mm. To może tak. Co ty na to? Lecę, zbieram się, trzymajcie się, życzę wam miłego wieczorku, miłego dnia, w zależności kiedy to oglądacie i do zobaczenia, papatki. Cześć, cześć, do zobaczenia, hej.